Jeśli okres dzieciństwa jest dawno za wami, to prawdopodobnie no duża szansa jest na to, że bawiliście się plastikowymi, zielonymi żołnierzykami. I mówię to na zasadzie też moich wspomnień, bo wiem, że to była jedna z moich ulubionych zabawek, a raczej to był cały zestaw zabawek, bo to były całe armie, pudełka, wiaderka, w których było mnóstwo plastikowych żołnierzyków. I w sumie nie wiem, skąd wzięło się to zamiłowanie, bo jeszcze byłem po prostu dzieciakiem, więc nie ma szansy na to, żebym się interesował, nie wiem, czasem drugiej wojny światowej, historycznymi sprawami. Może już jakieś filmy oglądałem, może Toy Story, też w sumie Toy Story, bo to dawna animacja, tam były żołnierzyki i one też jakoś strasznie e, fajnie, nostalgicznie się w to wpasowują. W każdym razie każdy miał raczej takie plastikowe żołnierzyki. Ciężko było w Polsce o takie dobre jakościowe, przede wszystkim przed erą wielu hipermarketów, supermarketów, sklepów zabawkowych przez internet. To raczej w Polsce mieliśmy jakieś tam z hurtowni chińskie podróby, ale i tak no, dobrze to wspominamy. No i te plastikowe żołnierzyki też oczywiście doczekały się swego rodzaju adaptacji, to znaczy w grach, serialach, filmach oczywiście temat plastikowych żołnierzyków wielokrotnie się pojawiał. Dzisiaj pogadamy po prostu o grach, ale też dlatego, że ostatnio zagrałem w taką grę, która mi to wszystko przypomniała. Zacznijmy od tego, jakie gry mogą wam się kojarzyć przede wszystkim z plastikowymi żołnierzykami. Cała seria oczywiście Army Men. I to są już naprawdę stare gry, ponieważ pierwsze Army Meny wychodziły już dawno temu. To były gry też strategiczne, to były gry, w których musieliśmy pokombinować, coś jak komandosy, w ogóle w zależności od tego, w jakiego Army Mena graliście, na jakiej platformie, to to jest inny rodzaj gry. Bo przykładowo na starych pecetach mieliśmy do czynienia z Army Manem, który był bardzo podobny do komandosów, albo też do R T S-ów, po prostu strategiczne podejście do rozgrywki. Z kolei inne gry z tej serii nie były raczej strategiczne, były F P S-ami albo powiedzmy T P P S-ami. Mówimy tutaj o strzelance albo z pierwszej, albo z trzeciej osoby, która też miała elementy podobne do Call of Duty, czyli nawet kierowanie pojazdami, samolotami, strzelanie i tak dalej. Jeżeli graliście w Army Meny, to też jestem ciekaw, który z tych właśnie był waszym takim najbardziej ulubionym i zapamiętanym do dziś. Wspomniany wcześniej Toy Story, w którym też motyw plastikowych żołnierzyków pojawiał się i też oczywiście nie tylko w serialu, filmie, ale także w grze, bo tam też właśnie postacie, jedna bądź w ogóle cała ekipa plastikowych żołnierzyków występuje. Czym w ogóle jest ten Mini Royale? Tak naprawdę to jest Battle Royale, ale troszkę na mniejszych zasadach, to znaczy na trzydzieści osób, przynajmniej na testach tyle było, w przyszłości może się pojawić więcej. W porównaniu do Fortnite'a faktycznie tutaj też grafika jest taka trochę dziecinna, trochę jaskrawa, trochę cukierkowa, natomiast tu ewidentnie tematyka dotyczy dziecięcego życia, to znaczy cała mapa to jest tak naprawdę mieszkanie nasze, nasz dom, podzielone na różnego rodzaju pomieszczenia, a te pomieszczenia są połączone ze sobą, tam nie ma drzwi tak naprawdę, wszędzie można przechodzić, a wszędzie są porozwalane zabawki. Takie zabawki, jakie każdy by chciał mieć, czyli klocki, samochodziki, pociągi, konsole, telewizory, karty, figurki, roboty, wszystko, wszystko to, e, co chcielibyście mieć. Klocki Lego i to wszystko, moi drodzy, tworzy wielopoziomową mapę. I cały koncept jest naprawdę spójny. Fajnie to wygląda, bo chodzimy plastikowym żołnierzykiem. Mało tego, ten żołnierzyk potrafi się też fajnie poruszać, to znaczy on oprócz biegania i skradania może kucać, czołgać się, ale także może na przykład strzelać z takiego specjalnego pistoletu, który wystrzeliwuje taką przyssawkę połączoną z pistoletem takim sznurkiem. I dzięki temu, tak, dzięki takiemu grappling hookowi, możemy się po prostu przyciągnąć do jakiegoś celu i w ten sposób dynamicznie się przemieszczać albo się wspinać na inny poziom, żeby kogoś na przykład lepiej widzieć z tak zwanego high groundu. Wszystko wygląda naprawdę spoko. Natomiast czuć taką tandetę, to znaczy to wykonanie jest na silniku Unreal. Dodatkowo oni wręcz wymuszają przy odpaleniu tego na Steamie odpalenie po prostu konta na Epiku, to znaczy odpalając to ze Steama, proszą, żeby i tak się po chwili zalogować na konto na Epiku. Więc dziwne połączenia, tak jakby docelowo jednak Epic tam miał to na dłużej rozwijać. Natomiast czuć tutaj, że jest to takie sztywne. Czuć, że jest to tak zrobione jeszcze nie do końca dobrze. To znaczy w ustawieniach graficznych tej gry nie zauważyłem zaawansowanych jakichś rzeczy, jakichś ray tracingów, D L S S-ów, refleksów oraz jakichkolwiek innych bajerów, tylko poza tymi najbardziej podstawowymi. Może dlatego, że ta gra jest dopiero zaplanowana na pierwszy czy też drugi kwartał przyszłego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego. Natomiast na ten moment to tak naprawdę mogliśmy sobie pobiegać na mapkach i postrzelać. No właśnie, strzelanie tutaj jakie jest? Słuchajcie, zbieranie broni takie samo jak w wielu innych grach, czyli bronie podzielone na kolory od białej, szara, zielone, niebieskie, bla bla bla, aż po te najlepsze, epickie i złote. Tak samo z amunicją oraz innymi rzeczami. No, strzelanie, słuchajcie, nie ma odrzutu tak naprawdę żadnego, czy to shotgun, czy bazuka, czy jakakolwiek inna broń, snajperka albo maszynowa. Mm, no jest to takie drewno, ale po jakimś czasie sprawia przyjemność tak naprawdę. Jest to takie drewno, które nie wymaga od ciebie nauczenia się żadnych nowych mechanik w tej grze. Każda inna gra ma jakieś inne rozrzuty, odrzuty oraz oczywiście jakąś e, fizykę zachowania tych pocisków czy też broni. Tutaj chyba nawet nie ma opadu kul, więc wszystko jest takie mega uproszczone, przynajmniej przy playtestach, nie wiem jak będzie w przyszłości. I to powoduje, że próg wejścia jest drastycznie obniżony. Każdy może w to zacząć grać i nawet ja jako stary dziad e, dawał sobie radę i nawet tam wygraliśmy. I ogólnie to naprawdę pozytywnie się w to grało, całkiem spoko. E, tylko że wiecie co? Ta gra nie jest niczym super oryginalnym, bo wspomniane wcześniej jakieś Toy Story albo Army Meny to oczywiście kiedyś dawno temu były, ale ja przypominam sobie, że wiele lat temu, jeszcze we wczesnym dostępie, Nagrałem taką grę, gdzie właśnie na moim kanale też był taki materiał, pokazywałem wam taką oto grę. Siemanko, z tej strony bonkol, witam wszystkich bardzo gorąco, a to jest gra The Mean Green Plastic Warfare. Pewnie pierwszy raz widzicie na moim kanale, może też na polskim YouTubie, chyba że gdzieś tam już ktoś nagrywał. W każdym razie, moi drodzy, jest to gra, która jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemną grą. Możemy sobie pospominać nasze wczasy, wczasy, czasy dzieciństwa. E, oczywiście w tym momencie, jak widzicie, trwa walka, chociaż gościu też chyba zginął, został przejechany. The Mean Greens, która tak naprawdę wyszła w dwa tysiące piętnastym roku i nie odbiła się większym, szerszym echem, moi drodzy, gdzieś przynajmniej w social mediach, a jeśli chodzi o różnego rodzaju portale, to tutaj też raczej było cicho. Natomiast The Mean Greens, moi drodzy, jest już na rynku chyba przez osiem lat rozwijana i mimo to dalej jeszcze działają te serwery, ale natomiast w Mean Greens wyglądało to wszystko dużo lepiej, postacie były dużo lepiej wykonane, ich fizyka, poruszanie się, dynamika rozgrywki także inna. Mieliśmy tutaj do czynienia z lepiej odwzorowanymi, z odwzorowanymi mapami i faktycznie może jeszcze kwestia czasu w tym Mini Royale, ale faktycznie już wtedy była tworzona na Unrealu cztery, co powodowało, że wyglądała i wygląda nadal po prostu fantastycznie. Wystawiłem jej wtedy pozytywną recenzję i podtrzymuję ją po dziś dzień. trzydzieści pięć złotych chyba aktualnie kosztuje i chciałbym, żeby takie gry wróciły do łask, chciałbym, żeby w takie gry grało więcej, bo fajnie by było pograć w takie gry, a nie tylko i wyłącznie w C S-y, Fortnite'y albo Battlefieldy. To jest takie marzenie chyba w ogóle twórców gier i graczy razem. Nie wiem kogo większe. Hmm, żeby po roku, ale też po pięciu latach, gdy wchodzisz na jakąś tam zapomnianą gierkę, mówisz sobie, ale pogram, to nie przejmujesz się tym, czy jeszcze ludzie w to grają, tylko po prostu ją odpalasz i przyjmujesz za pewnik, że tak, że na pewno znajdziesz serwer. I tego w sumie wam życzę, żeby wasze ulubione gry zawsze były popularne i żebyście zawsze mogli w nie pograć. I żeby wam deweloperzy nie zamykali serweru po kilku miesiącach. Czym dokładnie będzie Mini Royale, tak naprawdę nie wiem. Fajny pomysł, ale tutaj właśnie moje przemyślenie. Powiedzcie mi teraz tak szczerze, bo ja już jestem takim starym dziadem po trzydziestce, to czy dzieciaki, które teraz wychowują się, może wy takim dzieciakiem nie jesteście, ale może wasze dzieci, czy bawią się teraz dzieciaki plastikowymi żołnierzykami? Tak naprawdę w sensie może rzadko, ale czy w ogóle, albo jest to malutki bardzo procent? Bo coś mi się wydaje, że to może być zapomniana taka zabawka, więc raczej tego typu gierka może nie być jednak skierowana do teraz tych graczy, tych młodych, a raczej będzie takim oczkiem też na początku puszczonym nostalgicznym oczkiem w kierunku starych graczy, którzy może zainteresują się ponownie Battle Royalem. W tym momencie w grze zobaczyłem też, że jest dużo różnych takich daily questów, które będzie można wykonywać, za nie będzie można odblokowywać chyba jakieś skiny. W tym momencie też już są skiny w naszej garderobie do odblokowania. Wyglądają całkiem spoko. Jest jeszcze miejsca na dużo w przyszłości innych skinów. No i oczywiście sklep. Sklep jeszcze nie jest aktywny.
A to dziwne, że w pierwszym playteście pierwszego, czego nie sprawdzają, to sklepu. Jeżeli tu będzie tylko i wyłącznie co najwyżej sprzedawanie skinów, to mogą być to fajne skiny, no bo umówmy się, skiny związane z zabawkami to mogą być naprawdę fajnie pomalowane żołnierzyki. No jeżeli zrobią to z takim smakiem, to naprawdę mogą być to fajne pakiety skinów i fajnie to mogą spieniężyć. Ale najważniejsze jest to, żeby się chciało grać, a nie żeby tylko wydawać na skiny, nie? Na ten moment też mi brakuje w tej grze pojazdów zabawkowych, jakiegoś samolociku, który tam podwiązany pod sufitem gdzieś na żyrandolu lata, z niego można bomby zrzucać, jakieś kredki albo jakieś z atramentu balony napełnione wodą. No to, to jest moja wizja, ale faktycznie tego mi brakuje, bo to by było już taki efekt wow. Jakaś lokomotywa, która będzie jeździła po torach i z tej lokomotywy będzie można strzelać, bo to będzie opancerzona lokomotywa, albo kostki, które są poukładane, kostki Lego, albo drewniane kostki, takie wiecie, z literkami i em, z cyframi i będzie można w nie uderzyć granatem, one się przewrócą i w ogóle przygniotą kogoś. To jest mnóstwo możliwości, tylko nie wiem, czy silnik na to pozwala i czy twórcy będą chcieli coś takiego w ogóle zaimplementować, bo ja bym widział w przyszłości takiego Battlefielda, ale właśnie zabawkowego. Pomyślcie tylko takie Levolution, Battlefield na silniku tych ostatnich Battlefieldów, gdzie można wszystko rozwalać na kawałki, ściany, pojazdy, ale wszystko jest ubrane właśnie w taki zabawkowy świat. Kurczę, to by było naprawdę świetne. Jeżeli nie mieliście okazji pograć, to może niebawem znowu kolejne playtesty będą. Mini Royale, zapiszcie sobie, zapamiętajcie. Natomiast cała rozgrywka i więcej takich, można powiedzieć, ujęć, które widzieliście w tle, w pełni w odcinku jest na moim kanale YouTube, czyli Archiwum Live, bonkol Live, w opisie jest link. Tam razem z Jasiem Soshibo, którego możecie kojarzyć, może zapomnieliście już starego dziada. No, pograliśmy tak półtorej godziny. Ciężko jest stwierdzić, w którym kierunku pójdzie ta giereczka, ale wykorzystałem ten temat, żeby ogólnie podyskutować o temacie gier związanych z zabawkami, a w tym momencie nie ogólnie z zabawkami, ale o żołnierzykach, o armii plastikowych żołnierzyków wykorzystywanych w serialach, filmach i przede wszystkim w grach. Jeżeli macie jakiekolwiek wspomnienia, jakieś uwagi dotyczące tego tematu oraz poruszanych gier, tytułów, napiszcie w komentarzu. Pamiętajcie, że każdy komentarz pod moim filmem, moich znajomych, ludzi, o których uwielbiacie oglądać filmy, robią bardzo dobre statystyki i lepiej działają na algorytm. Także można zostawić ocenę, można napisać komentarz, to wszystko można zrobić. Dodatkowo w opisie linki do wszystkich miejsc, gdzie możecie mnie znaleźć. Na Twitchu streamy są codziennie, a potem to wszystko ląduje na drugi kanał. Powstał także nowy kanał, trzeci, gdzie zapraszam, żebyście zostawili suba. Tam powstają takie skróty, I jeżeli ktoś nie mógł być na live'ach, to czasami jakieś moje wypowiedzi, jakieś takie przemyślenia dotyczące, no, związane przeważnie z grami, tam lądują. A jeśli chcecie kupować gierki, czy to Armymeny albo inne, to oczywiście sponsor, czyli element sponsorowany G dwa A kropka com. Tam możecie znaleźć gry cyfrowe, albo nie grajcie, nie kupujcie i po prostu oglądajcie te rzeczy u mnie. Trzymajcie się, a jakbyście grali, to życzę wam miłego grania.